Witam, witam i pozdrawiam. Tak na szybciutko Wam coś powiem, bo już testuję inkubator i były małe problemy, więc nawet z tego nie ma żadnego nagrania. W każdym razie tak na szybko Wam powiem odnośnie kabla. Jak pamiętacie, na pierwszym odcinku gdzieś tam Wam pokazywałem kabel, właśnie ten srebrny, szary. Mm, dwa i pół metra, dwadzieścia pięć watów. Okazuje się, że nie daje rady do nagrzania inkubatora do trzydziestu siedmiu stopni. Więc zamówiłem drugi taki kabel i w sumie mamy pięć metrów kabla i pięćdziesiąt watów. Tak jakby, tak jakby. Też to nie daje rady. Na jednym kablu dałem radę nagonić do osiemnastu stopni, na dwóch do trzydziestu dwóch stopni. Więc postanowiłem poszukać i znalazłem kabel. dwa metry grzewczego i metr zimnego, czyli dwa metry użytkowe i metr do kontaktu, tak można to nazwać. Ma dwa metry i dwieście, dwieście watów. No i co, zaraz montuję, sprawdzę co i jak, czy da radę nagrzać. Niby on do stu osiemdziesięciu stopni może nawet się nagrzać, więc powinien przede wszystkim momentalnie nagrzewać inkubator do temperatury, bo na tym kablu po prostu jest tragedia. Tragedia jest ogromna. Yy, nagrzać inkubator to są normalnie cztery godziny, więc jak ja wyciągnę jajeczka, czy otworzę inkubator, obrócę te jajeczka i zamknę to, zanim on się nagrzeje, to jest porażka po prostu. No i za cenę tego kabla, ten kabel mnie kosztuje pięćdziesiąt złotych bodajże, dwustowatowy, a ten mnie kosztuje yy, tak samo pięćdziesiąt złotych jeden i co, i lipa jest, nie? No. I tak naprawdę można powiedzieć, że utopiłem sobie stówkę, ale może kogoś znajdę, kto będzie chciał sobie do terrarium użyć tego kabla i sobie odkupi ode mnie. W każdym razie, jeżeli chodzi o kabel grzewczy, to nie rzucajcie się na kable yy, niskowatowe. Ładujcie się w dużowatowe, dwieście watów. Ja stestuję i dam Wam relację z tego, jak to się sprawdziło. Dobra, trzymajcie się, do następnego.